Czy kiedykolwiek znalazłeś się w sytuacji, w której kłótnia z bliską osobą wydawała się nie do rozwiązania? Czy czułeś, że druga strona po prostu nie chce cię zrozumieć, a ty odbijasz się od ściany? Spokojnie, konflikty są nieuniknione, ale możemy nauczyć się, jak je skutecznie rozwiązywać. Dziś przyjrzymy się temu, jak działamy w sytuacjach konfliktowych, jakie strategie mogą nam pomóc i dlaczego empatia jest kluczem do porozumienia. Według psychologii konfliktów różnice w postrzeganiu rzeczywistości są wpisane w ludzką naturę. Każdy z nas inaczej doświadcza świata. Mamy różne historie, priorytety i emocje. Badania Johna Gottmana, jednego z czołowych psychologów zajmujących się relacjami, pokazują, że kluczowym elementem w trwałych związkach nie jest brak konfliktów, ale umiejętność ich rozwiązywania. To oznacza, że nie chodzi o to, by nigdy się nie kłócić, ale by umieć wyciągać wnioski i budować głębsze relacje. Każdy z nas ma pewien dominujący sposób radzenia sobie z trudnymi sytuacjami. Możemy wyróżnić trzy główne style reagowania na problemy. Pierwszy z nich to podejście analityczne, w którym ludzie koncentrują się na faktach i logicznych argumentach. Zanim podejmą decyzję, starannie analizują sytuację, unikając emocjonalnych reakcji. Drugi styl to podejście emocjonalne, typowe dla osób kierujących się przede wszystkim uczuciami. Zanim podejmą jakiekolwiek działanie, najpierw intensywnie przeżywają daną sytuację. Trzeci styl to podejście proaktywne, czyli tendencja do natychmiastowego szukania rozwiązania problemu jeszcze przed dokładną analizą sytuacji. Osoby o tym stylu nie lubią zwlekać, reagują szybko i koncentrują się na działaniu. Każdy z tych stylów ma swoje zalety i ograniczenia, a konflikty często wynikają właśnie z różnic w podejściu do problemów. Wyobraź sobie sytuację, w której twój partner, stojąc przed trudnym problemem, najpierw chce przeanalizować fakty, podczas gdy ty przede wszystkim potrzebujesz emocjonalnego wsparcia. Jeśli nie rozumiecie swoich odmiennych sposobów reagowania, może to prowadzić do frustracji i większego dystansu między wami. Jak zatem poradzić sobie w sytuacji, gdy nasze sposoby rozwiązywania problemów się różnią?
Kluczowe są trzy rzeczy. Po pierwsze, świadomość własnego stylu. Zastanów się, jak reagujesz na problemy. Czy skłaniasz się ku analizowaniu sytuacji i szukaniu logicznych rozwiązań? Czy może najpierw kierujesz się swoimi uczuciami i potrzebą emocjonalnego wsparcia? A może natychmiast przystępujesz do działania, nie czekając na pełną analizę? Po drugie, rozpoznaj styl drugiej osoby. Kiedy zauważysz, że ktoś podchodzi do problemu inaczej niż ty, nie zakładaj, że to błąd. To po prostu inna strategia. Po trzecie, znalezienie wspólnego języka. Jeśli jesteś osobą analizującą, a twój partner jest osobą z podejściem emocjonalnym, spróbuj najpierw okazać empatię, zanim przejdziesz do logicznych argumentów. Na przykład, gdy partner zaczyna rozmowę, dzieląc się swoimi obawami i emocjami, możesz powiedzieć: rozumiem, że ta sytuacja jest dla ciebie naprawdę trudna i czujesz się przytłoczony, co pozwoli mu poczuć się wysłuchanym. Jeśli jesteś osobą emocjonalną, staraj się wysłuchać argumentów partnera bez natychmiastowej obrony swoich uczuć. Pozwól mu przedstawić swoje spostrzeżenia, a potem delikatnie wyraź, jak ty się czujesz. Na przykład, słyszę, co mówisz i czuję, że moje emocje również mają znaczenie w tej sytuacji. Takie wzajemne zrozumienie i dostosowanie sposobu komunikacji sprzyja budowaniu mostu między różnymi stylami reagowania na problemy. W trakcie konfliktów często popełniamy błędy, które pogłębiają problemy i utrudniają wzajemne zrozumienie. Jednym z nich jest chęć naprawienia drugiej osoby, co przypomina sytuację, gdy rodzic zamiast zaakceptować nieśmiałość dziecka i wspierać budowanie jego pewności siebie w jego własnym tempie, zmusza je do wystąpień publicznych, wierząc, że to rozwiąże problem. Kolejnym częstym błędem jest przerzucanie winy. Zamiast zastanowić się nad własną rolą w konflikcie, często szukamy winy w drugiej osobie, przekonani, że to ona ma problem, a nie my. Innym powszechnym błędem jest unikanie konfliktów. Osoby, które zawsze ustępują, mogą myśleć, że unikają problemów, lecz w rzeczywistości kumulują napięcie, które prędzej czy później eksploduje. A teraz czas na konkretne strategie rozwiązywania konfliktów. Po pierwsze, słuchaj aktywnie. Według badań Harvard Business Review ludzie czują się bardziej zrozumiani, gdy parafrazujemy ich słowa i potwierdzamy, że ich emocje są ważne. Po drugie, mów o swoich uczuciach zamiast oskarżać. Lepiej powiedzieć: czuję się ignorowana, kiedy nie patrzysz na mnie, gdy do ciebie mówię, zamiast nigdy mnie nie słuchasz.
Po trzecie, znalezienie wspólnego celu. Jeśli oboje chcecie czegoś dobrego dla waszej relacji, to już macie punkt wspólny, na którym można budować rozwiązanie. Po czwarte, weź kilka głębokich oddechów, by ochłonąć. Badania Daniela Kahnemana pokazują, że kiedy jesteśmy pod wpływem silnych emocji, nasze decyzje są impulsywne. Warto dać sobie chwilę na uspokojenie. Konflikty nie są problemem. Problemem jest ich ignorowanie lub destrukcyjne podejście do nich. Jeśli nauczysz się lepiej rozumieć siebie i innych, twoje relacje, zarówno prywatne, jak i zawodowe, wejdą na zupełnie nowy poziom. Pamiętaj, każdy konflikt to szansa na rozwój. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Napisz w komentarzu, jak Ty radzisz sobie w konfliktach i czy stosujesz którąś z przedstawionych strategii. Do zobaczenia.